W czasach, gdy świat coraz bardziej odchodzi od Boga, Katarzyna Szymon, prosta kobieta ze Śląska, obdarzona niezwykłymi wizjami, przekazuje przejmujące orędzie. To głos ostrzeżenia, wołanie o nawrócenie, modlitwę i przygotowanie na nadchodzące wydarzenia. Słowa te, wypowiedziane z głębi wiary, poruszają serca i przypominają, że walka dobra ze złem rozgrywa się tu i teraz. Posłuchajmy, przyjdą ciężkie czasy. Nadchodzi chmura strasznie wielka i ciemne dni. Jak zrozumiecie to i co uczynicie? Błogosławię wam wszystko. Błogosławię chleby i wszystko, co macie. I u kapłanów poświęcę wszystko. Musicie dać do poświęcenia wszystko sługom Bożym, dopiero wtedy naprawdę poznacie, jaka jest wartość poświęconych rzeczy, gdy to się dziać będzie. Pokarmy i wszystko, co potrzebujecie, świece, zapałki, cokolwiek macie na ziemi, chleb, wodę. A gdy to będzie się działo, to zatykajcie i zaciemniajcie okna. Gdy to będzie się działo, nie wychodźcie na podwórko i nie wyglądajcie na zewnątrz, nie wytrzymacie grozy, która będzie szła. Tylko w pokojach. Bądźcie, uklęknijcie i módlcie się szczerze, ze łzami w oczach proście. Jezu, nie karz nas, Jezu, ratuj nas, Jezu, wysłuchaj nas. Trzeba dużo prosić i straszna kara przejdzie po modlitwie i będzie jeszcze dobrze na ziemi. Wszystko musi zostać oczyszczone i szatan związany, i do czeluści wrzucony. Ci, którzy z nim trzymali, z nim zostaną strąceni. Jestem waszą matką z nieba, wszystkich dzieci, kapłanów, biskupów, papieża, młodzieży, wszystkich dzieci i starców. Wszyscy jesteście dziećmi moimi i mojego syna. I wszyscy przyjdziecie do mojego syna, ale musicie być przygotowani. Zło musi zostać oddzielone, a dokona się to przez ogień, ogień, którego nie znamy, ogień jak na górze Synaj, gdy prorok Eliasz ogień z nieba sprowadzał cztery znaki. Opamiętajcie się wszyscy, bo kara już blisko. Nie przyszłam kłamać, bo jestem z prawdy. Latami mówię te słowa, ale mój syn powiada, przyjdzie ten czas, w którym wszystko będzie zniszczone, jak się świat nie nawróci. Będą znaki na niebie i na ziemi będą znaki. Proszę mojego syna, żeby to się nie stało w Polsce, bo w Polsce jest jeszcze święty różaniec, ale Polska też światu ulega. Pokora, Każdemu potrzebna jest pokora. Gdzie jest pokora, tam jest miłość, tam jest radość i niebo. A gdzie nie ma pokory, tam jest pycha i następuje upadek. Wielkie grzechy popełniają. Wielu kapłanów odchodzi od ołtarza świętego, nie zdają sobie sprawy z poświęcenia i z namaszczenia. Ty, sługo Boży, pamiętaj, żebyś zawsze był w sutannie, byś zawsze miłował, bo ją raz masz poświęconą i ręce też masz poświęcone, żebyś zawsze był czysty. Bardzo kapłani ulegają grzechowi. Musicie się dużo modlić za wierne sługi. Módlcie się dużo, ale nie potępiajcie sług Bożych, bo oni są potrzebni codziennie. Musicie modlić się codziennie do Ducha Świętego, musicie prosić Go o oświecenie i wiarę, by Duch Święty oświecił, bo zapominają się i grzeszą bardzo. Trzeba mieć dużo łaski Bożej, trzeba mieć dużo radości. Wielka wiara nie wypada, ale mała wiara wyleci. Szatan wtedy dostępuje. Nie dajcie się zwieść szatanowi, ale bądźcie przy moim synu. Wytrwajcie też, gdy macie jakieś krzyże i znoście je w cierpliwości. Trzeba umieć przebaczać. Musicie umieć przebaczać każdemu, nawet tym, którzy was prześladują. Trzeba dobrej wiary, żeby nie dopuścić szatanów do swojej duszy, bo szatan jest blisko każdego. Szatanów w piekle nie ma, tylko po ludzkich progach są rozpuszczeni. Trzeba teraz dobrej wiary, by nie dopuścić szatanów do swojej duszy, bo jak szatan doskoczy, to go ciężko wykorzenić. Módlcie się na różańcu, zawsze. Sakramenty przyjmujcie, msze święte wysłuchujcie. Msza święta musi być dobrze wysłuchana i z całą pokorą. Dużo dzieci upada, bo muszą oglądać filmy i dlatego świat ulega szatanowi. Jeśli coś jest niepotrzebne, nie trzeba oglądać. Te parę słów sądzie Bożym, żebyście się oczyścili z grzechów na ziemi i nie obrażali już więcej mojego syna. To orędzie jest nie tylko ostrzeżeniem, ale i zaproszeniem, aby wrócić do Boga, zaufać Mu i trwać w modlitwie. Katarzyna Szymon przypomina, że czas łaski wciąż trwa, ale nie będzie trwał wiecznie. Każdy z nas ma dziś wybór, iść drogą światła lub drogą ciemności. Niech te słowa zapadną w serca i obudzą w nas pragnienie życia w prawdzie, pokoju i miłości.